Pierwszy odcinek, a dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Minecrafta na telefon. Więc tak, po pierwsze będziecie musieli wejść w aplikację AC Market. AC Market instalujemy tak, wchodzimy sobie na Google, tutaj piszemy AC Market, wchodzimy, klikamy tutaj, to pierwsze. Potem klikamy download i teraz sobie usuwamy to i klikamy pobierz i tam wiecie, co dalej robić, jest bardzo proste. I macie już AC Market, to wchodzicie w nie, tutaj akurat. No i teraz macie i teraz piszecie właśnie Minecraft i Minecraft moje, tutaj ten. Klikacie w to. O. I klikacie free download to. I teraz klikniecie. Kurde, no to powinno wam działać. No i takie coś wam się pojawia. Takie coś. O, no. Po kliknięciu tego pojawia wam się takie coś. No i tutaj to powinno zaraz działać. W sumie nie muszę instalować, bo ja już dalej mam. No, ja mam Minecrafta. I tak, i teraz tutaj wychodzicie z tego, klikacie jeszcze raz w to. Tak, jeszcze raz. I klikacie to pierwsze, free ten. Znaczy, mi się to nie włącza, ale wy tak ten. I będziecie mieli, że rozpoczęto pobieranie Minecrafta, robicie. Chyba wiecie, co robicie, no i wtedy wam się właśnie pojawi właśnie Minecraft i wchodzicie sobie w Minecrafta, no i możecie bez problemu sobie grać. No, myślę, że to jest bardzo fajne. Jeśli na przykład, żeby to się nie różni od normalnego Minecrafta. Takiego, co to można kupić na sklepie Play. Po co kupować? To jest taki chiński market. Czyli tutaj możecie sobie stworzyć profil. Kliknijcie właśnie w profil. I tutaj no wam się tutaj wszystko pojawi. No i tutaj możecie sobie jakiś rynek, ustawienia gra i zaloguj się, możecie się zalogować. Więc ja myślę, że poradnik się udał, więc no widzimy się w kolejnych odcinkach. Nara.